Ponad 130 lat temu w okolicach Witaszkowa w województwie lubuskim rolnik odkrył złote ozdoby z VI wieku przed naszą erą związane z wojowniczym plemieniem Scytów. Skarb ważący blisko 5 kg zawierał ozdoby tarczy, zawieszki, elementy uzbrojenia takie jak krótki miecz scytyjski acinakes oraz okucia pochwy. Do niedawna dokładne miejsce tego odkrycia pozostawało nieznane. W latach 2001 do 2004 zespół pod kierunkiem profesora Zbigniewa Kobylińskiego ustalił, że skarb znaleziono między Witaszkowem a Kozowem. Odkryto tam ceremonialne źródło otoczone kamieniami, w którym znajdowały się setki mis ofiarnych wzorowanych na starogreckich naczyniach. Znaleziono także unikalne szklane paciorki pochodzące prawdopodobnie ze stepów nad Morzem Czarnym. Analizy wykazały, że przedmioty nie były używane, ale noszą ślady ognia, co sugeruje rytuały ofiarne dla bóstw wodnych. Naukowcy przypuszczają, że skarb z Witaszkowa był dyplomatycznym darem Scytów dla lokalnych wodzów, co obala wcześniejsze teorie o łupach wojennych. Odkrycie to wskazuje, że Scytowie nie tylko niszczyli i grabili, ale również starali się nawiązać dobre relacje z miejscową ludnością w celu kontroli szlaków handlowych. Zachęcamy do dalszego zgłębiania historii i odkrywania takich skarbów, które czekają, by opowiedzieć nam swoje historie. Zostaw nam suba dla zasięgu.